Obecny kościół, nazywany także Rumską Farą, został wybudowany w latach 1913-1918 w stylu renesansowym. Jednak parafia jest dużo starsza. Wiadomo, że były o niej wzmianki już w 1220 roku. Założyli ją oliwscy cystersi. Do dziś zachowały się ruiny starego kościoła.
Tu są właśnie ruiny tego starego kościoła, o których wcześniej mówiłem. I tu w ogóle przed wojną wisiał dzwon z XVI wieku, który był jednym z cenniejszych zabytków ogólnie. Ale on podobno nie przetrwał do dzisiaj, więc zobaczymy tak naprawdę, co tam zastaniemy. A tam jest nowy kościół.
W nowym kościele zawisły dzwony, które wisiały poprzednio przy kościele starym. Jeden z nich, najstarszy, to był dzwon z aż 1530 roku, który posiadał napis w takim niderlandzkim dialekcie. Oprócz niego jeden dzwon pochodził z 1820 roku. No i trzeci, największy, to był dzwon nowy, ważący około 1 tony i odlany był w Apoldzie.
Tu jest kondygnacja, to są te grube deski nośne położone. I na tym opiera się cała konstrukcja nośna dzwonów, a dzwony są tam jeszcze wyżej. Tu się wchodzi właśnie tą drabinką. Dalsze szczeble są tu po tej belce. Dzwony wiszą na wysokości okien. Tam nawet widać jeden dzwon i tu drugi. Witamy już z dzwonnicy. I tu właśnie stoję przy najmniejszym dzwonie, który jest w tej wieży najciekawszy. Odlał go Erich Lindemann w Gdańsku w 1790 roku. Możemy zobaczyć tutaj kunszt sztuki. Piękne ornamenty, tutaj akurat jakieś kwiaty widać.
Ten dzwon jest też najstarszym na rumskiej wieży. Tajemnicza jest jego historia, gdyż nie został on wymieniony w książce Romualda Frydrychowicza. Na płaszczu posiada napis Rejc, co najprawdopodobniej oznacza miejscowość Redzikowo koło Słupska. Ta miejscowość jest jednak w dość dużej odległości od Rumi, a więc najprawdopodobniej ten dzwon mógł wisieć przed wojną w jakimś innym kościele i do Rumi trafić dopiero później. Kolejny co do wielkości dzwon, czyli numer 3, to dzwon współczesny, odlany w 1960 roku w Przemyślu. Był kupiony wraz z największym dzwonem.
Mit Gottes Hilfe hat mich gegossen Jochen Meyer in Danzig, czyli że odlał mnie z Bożą pomocą Jan Meyer w Gdańsku i jest data 1820. Zaraz niżej jest podpis z odlewni braci Felczyńskich w Kałuszu, dzisiejsza Ukraina. Co to znaczy, że ten dzwon po prostu był przelany z oryginalnego dzwonu, który najprawdopodobniej pękł przez tą właśnie odlewnię w Kałuszu. Zyskał nowe tutaj zdobienia.
I z drugiej strony dzwonu widoczne są napisy, które informują właśnie o tym przelaniu. Przelano ten dzwon w 1927 roku. Posłuchajmy, jakie ma brzmienie.
Warto zaznaczyć, że ten dzwon to jedyny instrument, który był wymieniony w książce Romualda Frydrychowicza. Tak więc pozostałe z tamtego okresu nie przetrwały do dziś. Największy dzwon wiszący po środku, Maryja Królowa Polski, został tak jak mniejszy odlany w 1960 roku w Przemyślu. Waży około 600 kg. Niestety, ale ten dzwon posiada na swojej kryzie pęknięcie, przez co nie może już wydobywać ładnego dźwięku. To pęknięcie najprawdopodobniej jest skutkiem źle wykorbionego zawieszenia, ale wpływ na to też ma kiepskiej jakości materiał, gdyż jak wiadomo w komunistycznych latach dostęp do dobrych materiałów był bardzo utrudniony. Do tego kościoła na co dzień wiernych wzywają dzwony elektroniczne, ale z okazji pogrzebów uruchamia się dwa stare instrumenty. Na potrzeby nagrania zadzwoniłem dwoma pozostałymi dzwonami za sznur. Możecie tutaj teraz zobaczyć proces przygotowania. A dwa te stare dzwony zostały specjalnie uruchomione.
Bardzo dziękuję księdzu proboszczowi za umożliwienie wykonania tego nagrania i za wydanie zgody na wejście na wieżę. Natomiast widzom dziękuję za oglądanie tego filmu i proszę o informację, czy taki format przypadł Wam do gustu.